Witam wszystkich serdecznie, po tej stronie Janek z Janek. Witam w kolejnym odcinku mojego wideobloga. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o niespodziewanym powrocie zimy i porozmawiamy o tym, jak w takich zmieniających się warunkach atmosferycznych korzystać z auta. Jak skutecznie, bezproblemowo jeździć samochodem w momencie, kiedy wraca zima. Moi drodzy, zanim przejdziemy do omówienia tego dzisiejszego tematu, chciałem tradycyjnie przypomnieć o możliwości zasubskrybowania kanału, polubienia danego filmu, no i oczywiście o możliwości skomentowania tego filmu. Jak zwykle przypominam, że możecie mój kanał polecić swoim znajomym, przyjaciołom, rodzinie. Bardzo zapraszam do działania, do uskuteczniania tych wszystkich aktywności. Moi drodzy, wahania pogody nie są niczym niezwykłym. W naszej strefie klimatycznej jest to zjawisko charakterystyczne i może zdarzyć się tak, że w marcu, w kwietniu dzieją się rozmaite rzeczy, które mogą zachwiać naszą wiarą w to, że wraca wiosna. No i oczywiście te zmieniające się warunki atmosferyczne mają olbrzymi wpływ na funkcjonowanie samochodu, ale również na funkcjonowanie kierowcy. No mało kto czuje się komfortowo w sytuacji, kiedy jednego dnia jest na plusie kilkanaście stopni, a następnego dnia ta temperatura krąży wokół zera, jest zimno, wieje, wieje lodowaty wiatr i ogólnie nic nie chce się robić. Jakie trudności mogą wystąpić w sytuacji, kiedy gwałtownie zmienia się aura, wraca zima? Co, co takiego konkretnego może, może w nas uderzyć? No przede wszystkim są to trudności z uruchomieniem samochodu. Tutaj na pewno, na pewno w tym punkcie należałoby zadbać o dobry stan techniczny samochodu. Niestety nie da się tego wszystkiego zrobić w ciągu kilku godzin. To jest bardziej takie działanie długofalowe i na swoim wideoblogu miałem okazję wielokrotnie o tym wspominać. Ale taka drobna rzecz, którą można zrobić w zasadzie z marszu, na przykład robiąc zakupy w jakimś markecie, to zastanowienie się nad tym, czy nasze wycieraczki w samochodzie działają dobrze, czy dobrze zgarniają brud z szyby, wodę, śnieg. No i oczywiście za to odpowiadają pióra wycieraczek najczęściej. Te pióra wycieraczek mogą być już po zimie troszeczkę zużyte, a dobre pióra wycieraczek to naprawdę nie jest jakiś duży wydatek, warto w to zainwestować. Taka druga rzecz, która mi przychodzi jeszcze do głowy, to pułapka związana z wcześniejszą zmianą opon na właśnie ten sezon wiosenno-letni, czyli na opony letnie. Jeżeli ktoś z Was ma nie opony wielosezonowe, tylko właśnie zmienia zimówki na letnie, potem jak się robi zimniej, zmienia właśnie te letnie opony na zimowe, to mógł już przez ten krótki czas wiosny w tym roku zdecydować się na zmianę opon. No i w tym momencie rzeczywiście, jeżeli jezdnia jest śliska, może to przysporzyć trochę zmartwień, no ale na to też jest jakieś rozwiązanie. Oczywiście nie mam na myśli powrotu do opon zimowych, po prostu zmniejszmy prędkość podczas jazdy i wcześniej rozpoczynajmy podróż, licząc na to, że zajmie nam ona więcej czasu. No właśnie, czas, dochodzimy do najważniejszego. Jeżeli zmienia się aura, to na pewno są trudności z szybkim dotarciem do miejsca przeznaczenia. Nieważne, czy jedziemy do pracy, do, do szkoły, czy jesteśmy umówieni na jakąś herbatkę z ciastem, urodziny. Potrzeba na to wszystko więcej czasu, potrzeba więcej energii na przygotowanie samochodu do jazdy. Samochód może być zaśnieżony, szyby mogą być pokryte śniegiem, lodem, no i w związku z tym na pewno będą na drodze pojawiały się korki, szczególnie w miastach. Tutaj moim zdaniem należałoby przyjąć na dzień dobry, że drogowcy jak zwykle zostali zaskoczeni przez zimę i poszczególni kierowcy również. Przyjmijmy po prostu, że na początku sezonu zimowego jest podobnie jak pod koniec tego sezonu zimowego, kiedy zaczyna się wiosna i właśnie są te wahania takie atmosferyczne. Istnieją tacy kierowcy, którzy nie są w stanie jeździć swoimi autami. No i oczywiście spróbujmy w sobie wykształcić większą wyrozumiałość. Wyrozumiałość dla kierowcy, który nie jest w stanie odpalić w korku swojego samochodu. Dla kierowcy, który nie dba o swój samochód, nie dba o widoczność, jego samochód jest cały pokryty śniegiem. Większa wyrozumiałość będzie na pewno potrzebna. Oczywiście te wszystkie rzeczy związane właśnie ze zmianą pogody, z gwałtowną zmianą pogody wpływają na stres. Ludzie się stresują, ten stres się oczywiście udziela. No i wiadomo, jest potrzebny spokój, jest potrzebna taka dawka spokoju, ale też samokontroli. W Jankowym sklepie jest dostępny bardzo fajny webinar, webinar właśnie o osiąganiu spokoju za kierownicą samochodu. Wszystkich zainteresowanych serdecznie zapraszam do zakupu tego webinaru, ale ważne jest to, żebyśmy przyjęli na drodze, że ktoś nie zna kanału Janek z Janek, jazda autem bez stresu i po prostu nie potrafi zapanować nad swoimi emocjami. Nie pokazujmy w takim przypadku wyższości naszego samochodu nad innym samochodem. Nie dajmy się sprowokować, skupmy się na tym, gdzie chcemy dojechać i trzymajmy się tego celu. Nie pozwólmy na to, żeby coś nas zdekoncentrowało. Dbajmy o spokój, skorzystajmy z webinaru trenera pozytywnej jazdy. Ja jestem bardzo ciekawy, czy w tym roku zaskoczyła Was zima, czy mieliście takie poranne problemy z dotarciem do miejsca przeznaczenia, na przykład do pracy. Koniecznie o tym napiszcie w komentarzach. No i napiszcie o Waszych obserwacjach, co według Was jest ważne w sytuacji, kiedy taka aura pogodowa gwałtownie się zmienia, co Wam pomaga. Serdecznie zapraszam. Ja ze swojej strony bardzo dziękuję za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Janek z Janek.